Cześć, z tej strony Leno z kanału Twój Informatyk. W dzisiejszym filmie pokażę, jak zaktualizować komputer z Windows dziesięć do Windows jedenaście, nawet jeśli oficjalnie nie spełnia on wymagań systemowych. Jeśli podczas próby instalacji zobaczycie komunikat, ten komputer obecnie nie spełnia wymagań systemowych Windows jedenaście, nie martwcie się. To ograniczenie wynika z rygorystycznych zasad narzuconych przez Microsoft, a ja pokażę, jak je obejść. Zapraszam do oglądania. Zanim zaczniemy, chciałbym zaprosić Cię do subskrypcji tego kanału. Umożliwi to docierać do szerszego grona odbiorców i lepiej rozwijać mój kanał. Metoda, którą dzisiaj Wam pokażę, działa zarówno na komputerach w pełni wspieranych przez Windows jedenaście, jak i na sprzęcie oficjalnie niewspieranym. Oznacza to, że jeśli Wasz komputer spełnia wymagania systemowe Windows jedenaście i chcecie przeprowadzić aktualizację z Windows dziesięć bez utraty danych, ta metoda będzie odpowiednia. Ale co ważne, sprawdzi się również wtedy, gdy posiadacie starszy komputer, który nie spełnia wymagań sprzętowych najnowszego systemu Microsoftu. Przejdźmy więc do samego poradnika. Do demonstracji użyję laptopa Lenovo G pięćset osiemdziesiąt z dwa tysiące trzynastego roku. Wyposażony jest on w procesor Intel Core trzeciej generacji, co automatycznie sprawia, że nie spełnia oficjalnych wymagań systemu Windows jedenaście. Jak widzicie, jesteśmy teraz na pulpicie Windows dziesięć w jego najnowszej kompilacji. Pierwszym krokiem jest przejście do ustawień, następnie do sekcji czas i język, a później do regionu. To bardzo ważne, ponieważ język i region systemu muszą być identyczne z tymi, które wybierzemy przy pobieraniu obrazu I S O Windows jedenaście. W przeciwnym wypadku nie będziemy mogli zachować naszych danych i ustawień. Teraz otwieramy przeglądarkę internetową i w wyszukiwarce wpisujemy Windows jedenaście I S O. Z listy wyników wybieramy pierwszą pozycję, stronę Microsoft z możliwością pobrania obrazu systemu. Po przejściu na stronę przewijamy w dół do sekcji Pobierz obraz dysku Windows jedenaście I S O dla urządzeń x sześćdziesiąt cztery. Tam z listy wybieramy Windows jedenaście I S O w wielu wersjach dla urządzeń x sześćdziesiąt cztery i klikamy niebieski przycisk Pobierz teraz. Na kolejnej stronie wybieramy język systemu, w moim przypadku będzie to język polski i klikamy Potwierdź. Następnie klikamy przycisk sześćdziesięcioczterobitowe Pobierz, aby rozpocząć ściąganie pliku I S O. Ja wcześniej pobrałem obraz i mam go już zapisany w folderze Pobrane. Pamiętajcie, jeśli wasz system ma ustawiony inny język lub region niż polski, koniecznie wybierzcie odpowiednie wartości, aby uniknąć problemów. Alternatywnie obraz I S O można pobrać także za pomocą narzędzia Media Creation Tool. Kolejnym krokiem jest otwarcie narzędzia Zarządzanie dyskami. Kliknijcie prawym przyciskiem myszy na dysk systemowy, wybierzcie właściwości, następnie zakładkę woluminy i przy stylu partycji sprawdźcie, czy jest on sformatowany jako M B R czy G P T. Jeśli widzicie G P T, to znak, że korzystacie z nowoczesnego komputera. Jeśli natomiast pojawia się M B R, to prawdopodobnie pracujecie na starszej maszynie, mającej nawet osiem piętnaście lat. Ta informacja jest istotna przy tworzeniu bootowalnego nośnika, należy dobrać odpowiedni schemat partycji. Po pobraniu obrazu I S O Windows jedenaście potrzebny będzie dodatkowy program Rufus. Na nowoczesnym komputerze nie musicie już korzystać z Rufusa, wystarczy zainstalować system bezpośrednio z pobranego I S O.
Jeśli jednak macie starszy komputer, który nie spełnia wymagań Windows jedenaście, konieczne będzie przygotowanie pendrive'a właśnie za pomocą Rufusa. Teraz podłączam pendrive, w tym przypadku sześćdziesiąt cztery gigabajty, uruchamiam program Rufus, klikam przycisk Wybierz i wskazuję pobrany plik I S O z serwerów Microsoft. Po otwarciu pliku pojawią się opcje obrazu z wybraną opcją standardowej instalacji Windows, zostawiam ją bez zmian. Schemat partycjonowania trzeba dopasować do rodzaju dysku. Jeśli u Was styl partycji to M B R, wybieracie BIOS lub U E F I C S M. Jeśli G P T, zostawiacie U E F I bez C S M. Windows jedenaście domyślnie korzysta z G P T, ale na starszych komputerach należy wybrać M B R. Po kliknięciu Start pojawi się okno z dodatkowymi ustawieniami. Domyślnie zaznaczone są opcje: dezaktywuj wymaganie niezbędnej minimalnej ilości pamięci RAM cztery gigabajty, Secure Boot i T P M dwa zero oraz usuń wymaganie konta Microsoft Online. Dzięki temu można zainstalować system na starszym sprzęcie oraz korzystać z lokalnego konta użytkownika. Dodatkowo można zaznaczyć ustawienie opcji regionalnych zgodnych z aktualnymi, wyłączenie zbierania danych, pominięcie pytań o prywatność, wyłączenie automatycznego szyfrowania BitLocker. Po zaakceptowaniu wybranych ustawień klikamy OK. Pamiętajcie, pendrive zostanie sformatowany, więc wszystkie znajdujące się na nim dane zostaną usunięte. Rufus rozpocznie tworzenie nośnika instalacyjnego Windows jedenaście. Gotowy pendrive pozwala zarówno na czystą instalację systemu, jak i na aktualizację z Windows dziesięć z zachowaniem plików, aplikacji i ustawień. Po zakończeniu procesu otwieramy pendrive w eksploratorze plików, uruchamiamy plik setup kropka exe, zatwierdzamy kontrolę użytkownika i pojawia się okno instalatora Windows jedenaście. Klikamy teraz na opcję zmiany sposobu pobierania aktualizacji przez instalatora, wybieramy nie teraz, a następnie przechodzimy dalej. W kolejnym kroku akceptujemy warunki licencji i przechodzimy do wyboru tego, co chcemy zachować. Do wyboru mamy trzy opcje. Zachować pliki, ustawienia i aplikacje, zachować tylko pliki osobiste lub nie zachować niczego, co spowoduje wykonanie czystej instalacji systemu. Ja pozostawiam zaznaczoną opcję z zachowaniem wszystkiego i klikam dalej. Instalator sprawdzi teraz komputer, ale co najważniejsze, pominie kwestie związane z nieobsługiwanym sprzętem. Dzięki temu proces aktualizacji z Windows dziesięć do Windows jedenaście będzie przebiegał normalnie. Po sprawdzeniu dostępnego miejsca, instalator przygotuje się do rozpoczęcia instalacji. Warto pamiętać, że odpowiednia wersja językowa I S O jest kluczowa, w przeciwnym razie opcja zachowania plików i aplikacji będzie niedostępna. Po kliknięciu Zainstaluj rozpocznie się proces instalacji. Należy uzbroić się w cierpliwość i pozwolić systemowi zakończyć wszystkie etapy instalacji.
Po zakończeniu instalacji otrzymacie w pełni działający system Windows jedenaście. Możecie nadal korzystać z lokalnego konta, wszystkie aplikacje i dane zostaną zachowane. Pamiętajcie jednak, zawsze wykonujcie kopię zapasową danych przed rozpoczęciem tego procesu. Dzięki temu macie pewność, że nic ważnego nie zostanie utracone. I to by było na tyle w tym filmie. Jeśli materiał Ci się podobał, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, czy udało Ci się zaktualizować Windows dziesięć do Windows jedenaście na niewspieranym sprzęcie z pomocą mojego poradnika. Jeśli chcesz wesprzeć nasz kanał, zostań naszym patronem i pomóż nam tworzyć jeszcze lepsze treści. Link znajdziesz w opisie. Zapraszam również do subskrypcji i oglądania innych filmów na naszym kanale. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć! A jeśli masz jeszcze chwilę, zapraszam do zapoznania się z innymi materiałami na moim kanale.